Czy chcesz zamienić uczucie ciężkości, przelewania i uporczywe gazy na płaski brzuch i komfortowe przebywanie w towarzystwie? Nadszedł czas na pozbycie się problemów jelitowych bez ciągłego stosowania leków na wzdęcia i obaw, że nie możesz zjeść nic zdrowego. Przedstawiamy Ci lekkostrawne przepisy Low FODMAP. Przepisy Low FODMAP działają na zasadzie ograniczenia w diecie substancji fermentujących w jelitach. Rozwinięcie skrótu FODMAP to fermentujące oligosacharydy, disacharydy, monosacharydy i poliole. Substancje, które po dostaniu się do Twoich jelit zaczynają fermentować i powstają gazy, przelewania czy biegunki. W naszych przepisach Low FODMAP ilość tych substancji jest zminimalizowana i zminimalizowane są też Twoje problemy jelitowe. Przepisy są proste do zrobienia i wyglądają normalnie. Żeby jednak zminimalizować problemy jelitowe, trzeba wiedzieć, co i w jakiej ilości jeść. Wszystkie lekkostrawne przepisy Low FODMAP są zgodne z wytycznymi największej organizacji zajmującej się FODMAP, czyli Monash University. W Polsce kurs Monash ukończyło wyłącznie 14 osób, w tym dietetyk z Dietetyki Nie na Żarty. Dlatego wejdź na dietetykanienażarty.pl, kup dostęp